Bardzo serdecznie. Dzisiaj, czyli 29 botów zmierzą się z trzema graczami bardzo dobrymi. Mam nadzieję, że wam się podoba. Zostawcie łapę w górę. Dzisiaj ze mną Mikołaj, Adam i ja, czyli Staś, najlepszy pro player na świecie. No i dzisiaj będziemy grali w odcinek. Widzimy się w rundzie. Dobra, jest pierwsza mapa Rush Hour oczywiście. Bo ją ustawiłem, teraz mamy tak, że są boty i ja z Adamem i z Mikołajem, czyli z braćmi, którzy osiągnęli potęgę na YouTubie. Choć drugi brat Adam troszeczkę tak nie osiągnął, ale Mikołaj, czyli gracz, któremu napisał w komentarzach jakoś Przemek Bez Games, no to wtedy właśnie osiągnął Imperium. A my tutaj, my już tutaj mamy wygraną grę i teraz lecimy na Block Dash. No nie wiem. Block Dash, nie spadnij, ale ja spadnę, więc. Dobra, mamy tutaj wszystkich naszych teammateów i jakichś botów, które są niegrzeczne oczywiście, bo z nami dzisiaj jest odcinek, który właśnie boty odgrywają główną rolę, a ja tutaj bym prawie spadł przed chwilą. Kurde, jakiś Simba Abba ma jakiegoś typa, który miał kapelusz z tym, chyba z kebabem. Kurde. No nie, Adam mnie rzucił tym bananem, no. Ha! Ja się na tym trzymam, nie wiedziałem, że się można na tym trzymać. Dobra. O nie. O nie. Dobra, na razie jest dobrze. Ale zaraz pewnie będą kolce, na których właśnie przegram i właśnie to musiałam wypowiedzieć. O kurde. Nie! Ja się popłaczę, no. I spadłem. Zobaczymy, kto wygra. Krzeow czy Adi szef?
Kseof.
No, Krzeow tam właśnie siedzi, czy Kseow.
Kseof.
Tak siedzi tam on.
Brat na brata. O kurde.
Pomóc ci?
Jest, jestem, jestem, jestem. Jestem, jestem, jestem.
O, to jest fajne, ja to lubię, ja to lubię. Kurde, nie, Mikołaj! Dobra, musisz robić save'a. Ja.
Nie, dobra.
No i Wośp wygrał.
Jak woś.
Adi szef wygrał. Tworzymy grupę. Teraz może damy... Zamiast Rush Hour damy Space Drop. A tutaj zamiast Block Dashu damy... Czekaj, gdzie... Jak to się nazywa? Laser, coś tam. Lace, love, nie Lava Land, tylko Lace... Nie, nie Laser Dash. Kurde.
Dodam grupę z nie.
Tu jest Laser Tracer. Dobra, utwórz i lecimy. To chcemy skakać z tym.
Nie!
Mamy Space Drop, kurde.
Dobra, uspokój się.
29 botów versus 3 graczy, którzy mają wielkie umiejętności. Choć ja teraz już spadam.
No, bardzo wielkie.
Ty nie w Stumble Guys, tylko w Fortnite.
Nie, w Stumble Guys. O! Nie, no spadłem.
Jeszcze mam tego karnetu.
Ale co to jest? Jakie lagi? Co przeszedłem jeszcze?
Dobra, chodź.
Jaki cud?
Zwala.
Laser Tracer.
Racer, Tracer.
Tam siedzi Mikołaj, choć go nie widać, bo nie będę pokazywał jego twarzy.
Jezus Maria.
Dobra, Laser Tracer, od razu pewnie spadnę, bo jestem takim bambikiem. Później mogliśmy tutaj Marcos.
No mnie nie, mnie nie.
Dobra.
Mogliśmy tutaj Marka.
Ja mam wszystkie emotki.
Ja też mam prawie, ja też. O, no Adam!
Nie no, dobra, sorry. Serdusz.
No przez bota prawie spadłem!
O. Nie. Kurde, sorry, Mikołaj, nie ciebie.
I kurde, zarąbiście. Adam, Adam, please.
Nie, nie, nie ciebie, nie ciebie, sorry. Ja...
Jaki fart!
Pa! Nie, nie, nie!
Jaki?
Jaki bot ze mnie?
Trzech. Bot i...
Dwóch graczy.
No.
Dobra, no i zobaczymy Mikołaj czy Stasiu.
Ja nie użyłam emotek. O kurde.
Laser Tracer jest taki łatwy, a ty odpadłem. Ale zobaczymy.
O kurde. Nie jest.
Co tu się dzieje? Jakie Kongo TV?
Aha! Nie, ja zginę tu zaraz.
Kongo TV.
Ja nie wiem, co ja robię w ogóle. Aha! Zginąłem, bo ten mój...
Ja wygrał.
Jest! Jest! Jest!
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapę w górę. No i trzymajcie się tutaj, Adam.
Nie no, co ty robisz?
No Adam, no powiedz.
Co?
No powiedz!
Co mam powiedzieć?
Jaki debil, no. No powiedz im, pan debilu.
Czemu? Czemu taki krótki odcinek?
No bo nara, kurde.